Witamy ponownie na Technologia Wojskowa. Cieszę się, że znów się spotykamy. Dziś porozmawiamy o przyszłości potęgi militarnej. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym Polska wkracza w nową erę obrony powietrznej. To właśnie wtedy na nasze lotniska wojskowe trafią pierwsze egzemplarze samolotów piątej generacji F trzydzieści pięć Lightning drugi, które w polskiej służbie otrzymały dumne imię Husarz. Ten moment zapisze się w historii nie tylko jako zakup nowej technologii, lecz także jako symboliczny krok w stronę uniezależnienia się od przestarzałych konstrukcji i wejścia do ścisłej elity lotniczej NATO. Przez długie lata podstawą naszej obrony powietrznej były myśliwce M I G dwadzieścia dziewięć i S U dwadzieścia dwa, konstrukcje wywodzące się jeszcze z czasów Związku Radzieckiego. Choć były modernizowane i wielokrotnie sprawdzały się w misjach, ich czas nieuchronnie dobiegał końca. W obliczu dynamicznych zmian w regionie i zagrożeń na wschodniej flance NATO Polska musiała dokonać przełomu. Wybór padł na F trzydzieści pięć, samolot, który nie tylko przewyższa wszystko, co posiadaliśmy do tej pory, ale także otwiera przed naszym lotnictwem zupełnie nowe możliwości. Nazwa Husarz nie została wybrana przypadkowo. Nawiązuje do legendarnych polskich skrzydlatych jeźdźców, którzy w szesnastym i siedemnastym wieku rozsławili polskie oręże na całym kontynencie. Tak jak husaria była niepokonana na polach bitew, tak F trzydzieści pięć ma stać się nie do przełamania w powietrzu. To połączenie tradycji z nowoczesnością sprawia, że nowa maszyna budzi nie tylko respekt, ale i dumę narodową. Z zewnątrz F trzydzieści pięć wygląda jak futurystyczny myśliwiec z filmów science fiction. Jego kształty są podporządkowane jednej nadrzędnej zasadzie – być niewidocznym dla radarów. Technologia stealth, czyli obniżona wykrywalność, daje Polsce zupełnie nowy wymiar przewagi. Samolot, który może zbliżyć się do przeciwnika niezauważony, wykonać uderzenie i powrócić do bazy, to narzędzie zarówno obrony, jak i odstraszania. Jednak F trzydzieści pięć to nie tylko ukrycie przed radarami. To prawdziwe latające centrum dowodzenia. W jego kabinie znajduje się zestaw czujników i komputerów zdolnych analizować pole walki w czasie rzeczywistym. Dane zebrane przez jednego pilota mogą być natychmiast przekazywane innym maszynom, jednostkom naziemnym i sojuszniczym systemom obrony. Oznacza to, że F trzydzieści pięć nie działa samotnie, jest częścią większej, zintegrowanej sieci NATO. Polska modernizacja lotnictwa nie kończy się jednak na F trzydzieści pięć. Równolegle trwa proces unowocześniania samolotów F szesnaście do wersji Viper, a także wprowadzania lekkich myśliwców F A pięćdziesiąt z Korei Południowej. Razem tworzą one trzon sił powietrznych, które będą mogły reagować elastycznie na różne zagrożenia.
F szesnaście i F A pięćdziesiąt to szybka reakcja i codzienna obrona, a F trzydzieści pięć to gwarancja przewagi technologicznej i strategicznej. Obecność F trzydzieści pięć w Polsce ma znaczenie wykraczające poza nasze granice. Wzmocniona polska flota to także silniejsze NATO. W obliczu napięć i konfliktów w regionie każdy taki krok to sygnał, że sojusz jest przygotowany i zdeterminowany. Polska staje się jednym z filarów bezpieczeństwa w Europie Środkowo-Wschodniej, a jej przestrzeń powietrzna będzie należała do najlepiej chronionych w całym sojuszu. Nie wolno jednak zapominać, że nawet najnowocześniejszy sprzęt jest bezużyteczny bez dobrze wyszkolonych ludzi. Dlatego polscy piloci od miesięcy przechodzą intensywne szkolenia w Stanach Zjednoczonych i innych krajach NATO, poznając każdy szczegół nowej maszyny. Opanowanie systemów F trzydzieści pięć to ogromne wyzwanie, ale także prestiż i dowód profesjonalizmu naszych sił powietrznych. Widok F trzydzieści pięć od przodu pokazuje jego agresywną sylwetkę i zaawansowaną kabinę, w której pilot ma dostęp do systemów pozwalających widzieć więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Z kolei spojrzenie od tyłu odsłania potężny silnik, zdolny rozpędzić maszynę do prędkości ponad jeden i sześć dziesiątych Mach. To połączenie niewidzialności, szybkości i siły daje Polsce samolot, który nie ma sobie równych w regionie. Przyszłość polskich sił powietrznych rysuje się w jasnych barwach. F trzydzieści pięć Husarz to dopiero początek drogi, która obejmuje dalsze zakupy, rozwój infrastruktury i pełną integrację z systemami obrony NATO. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty zapisze się w historii jako moment, w którym Polska naprawdę wzmocniła swoje niebo i pokazała, że potrafi inwestować w bezpieczeństwo na najwyższym światowym poziomie. To nie tylko samolot, to symbol nowoczesnej Polski, która sięga po najlepsze technologie i jednocześnie pamięta o swojej tradycji. F trzydzieści pięć Husarz to skrzydlaty strażnik dwudziestego pierwszego wieku, który od teraz będzie czuwał nad naszym niebem.